Witaj w drugiej lekcji tygodnia piętnastego na kursie A dwa. Dzisiaj przyjrzymy się, jak budować pytania oraz przeczenia przy użyciu czasu Past Continuous. Zobaczymy także, że można używać czasu Past Continuous także w drugim przypadku, w drugim kontekście. Wyjaśnimy sobie, jak to robić. Nowa porcja słówek oraz wszystko poćwiczymy w zdaniach. Zapraszam. Dziś w Vocabulary mamy dziewięć słówek, trzy rzeczowniki, trzy czasowniki, dwa przymiotniki i jeden e, przysłówek. E, spójrzmy, a statement, a statement to oświadczenie, na przykład e, oficjalne oświadczenie, an official statement, a public statement, publiczne oświadczenie, a public statement, um, stwierdzenie bądź stanowisko, tak? To make a statement będzie mm, wydać oświadczenie, to make a statement. Natomiast stwierdzenie bądź stanowisko, stwierdzenie, a bold statement, to będzie takie śmiałe stwierdzenie. Oh, this is a bold statement. To śmiałe stwierdzenie właśnie poczyniłeś, tak? A clear statement będzie to jasne stanowisko. A clear statement, jasne stanowisko, a bold statement, e, śmiałe stwierdzenie. To make a statement, wydać oświadczenie. Science to nauka. Tutaj napisałem niepoliczalny w nawiasie. Yy, Nauka, czyli zobaczmy, modern science, yy, często właśnie z tym przymiotnikiem modern się to stosuje, czyli taka nowoczesna nauka, yy, współczesna nauka, modern science. Często w takim połączeniu z słowem technology. Science and technology, czyli nauka i technologia, to idzie często w parze gdzieś wymieniane. Ale także science to przedmiot szkolny, który mają dzieci w angielskojęzycznych krajach. What did you do in science class today? Co robiliście na zajęciach z, właśnie z tej, tego przedmiotu science, nauka? Help to pomoc, także niepoliczalny rzeczownik. To need help, potrzebować pomocy. To want help. Do you want help? Chcesz po, pomocy, tak? Um, tak? I teraz tutaj mamy prosić o pomoc, będzie to ask for help, tak? I want to ask you for help. Chcecie poprosić o pomoc, tak? She asked me for help. Poprosiła mnie o pomoc. W ten sposób, to ask for help. Um, thank you for all your help. Dziękuję Ci za całą Twoją pomoc. W ten sposób.
To approach to że czasownik um, oznacza zbliżać się bądź podchodzić do czegoś, do kogoś, tak? Approach, zbliżać się. I teraz na przykład w tym znaczeniu zbliża się. The train now approaching platform two. Taki komunikat moglibyśmy usłyszeć na dworcu. Wjeżdża pociąg na platformę drugą. W ten sposób approaching byłoby tu użyte takie słowo. Na przykład święta się zbliżają. Christmas is approaching. W ten sposób. Ale także podchodzić do czegoś, w takim sensie, że na przykład podejść do problemu sytuacji. To approach to the problem. To approach to the situ- situation. Podejść do problemu, podejść do sytuacji. To measure, to measure to czasownik mierzyć bądź oceniać. Zmierzyć co można? Dystans. To measure the distance, zmierzyć długość, to measure the length, to measure speed, mierzyć prędkość. I oceniać także to measure the results, czyli ocenić wyniki, ocenić rezultaty. To destroy to zniszczyć i mm, powiedzmy często to się używa też, że coś zostało zniszczone, powiedzmy w tej stronie biernej i na przykład completely destroyed, całkowicie zniszczony, totally destroyed, to, to często się używa całkowicie, kompletnie, całkowicie zniszczone coś, tak? I na przykład może być zniszczone w, w pożarze, tak? Destroyed in the fire. The fire będzie pożar. Destroyed in the fire, albo zniszczony przez e, trzęsienie ziemi. Destroyed by earthquake. W ten sposób. To destroy. Urban, urban to będzie miejski. I teraz to może być miejskie. Najczęściej jest to łączone z tym rzeczownikiem urban areas, czyli miejskie tereny. Urban population, czyli populacja miejska miast. Urban development, czyli rozwój miast tak samo. E, male to przymiotnik męski bądź płci męskiej. Czyli na przykład płci męskiej mm, przyjaciele, tak? Male friends będą to moi przyjaciele, którzy są po prostu mężczyznami, tak? Czy female friend to byłby, to byłaby przyjaciółka po prostu, tak? Male friend, przyjaciel, czyli płci męskiej i żeńskiej. E, co może być jeszcze? Colleagues, czyli ci koledzy z pracy, współpracownicy, um, um, ludzie, którzy, z którymi pracuję, e, czyli male colleagues to będą moi koledzy z pracy płci męskiej. Tak samo male voice, męski głos, male jobs, męskie um, zawody czy prace takie męskie, tak? Na tej zasadzie. I tu taki przykład, e, też można tego użyć. Most of taxi drivers are male, czyli większość taksówkarzy to, e, to osoby płci męskiej. E, także do zwierząt, jeżeli mówimy o zwierzętach i one nie mają E, I one musimy użyć po prostu male albo female, żeby opisać, czy to jest samiec, czy samica, czy, e, czy e, jaka płeć jest tego zwierzęta, zwierzęcia, więc tutaj powiem na przykład a male bear będzie to niedźwiedź, po prostu zwierzę płci męskiej. A male duck będzie to po prostu kaczor w tym sensie, nie kaczka, tylko kaczor, a male duck, czyli do zwierząt też się to używa. Anymore to y, oznacza już. Już i teraz w brytyjskiej odmianie angielskiego ono jest pisane rozdzielnie. E, w amerykańskiej anymore e, ja bardziej tą stosuję, łączoną i mm, zobaczmy, w jakich sytuacjach takie trzy zdania. E, Ta koszula nie pasuje już na mnie. This, this shirt doesn't fit me anymore. Czyli nie pasuje na mnie już, w tym sensie już na mnie nie pasuje. Albo takie bardzo często z tym anymore możemy usłyszeć e, zwrot I can't stand this anymore. I can't stand this anymore. Już dłużej tego nie mogę znieść. Na tej zasadzie. Can't stand this anymore. Albo on już tutaj nie pracuje i też na końcu zdania użyjemy to anymore. He doesn't work here anymore. On tutaj nie pracuje już, on już tutaj nie pracuje. He doesn't work here anymore. Przyjrzyjmy się, jak tworzyć pytania oraz przeczenia w czasie past continuous, w czasie przeszłym ciągłym. Ale wcześniej przypomnimy sobie, jak używamy właśnie tego czasu past continuous, czyli używamy go do opisania czynności niedokonanej, która jeszcze się nie ukończyła, gdy mówimy, że jakieś działanie było w toku i dodatkowo wskazujemy na moment, w którym ta czynność, to działanie było w toku, było w czasie trwania. Możemy ten moment wskazać na dwa sposoby, albo wskazać powiedzmy godzinę, czyli na przykład I was doing shopping at four p m yesterday. Wczoraj o czwartej po południu robiłem zakupy. Albo może nam wskazać ten moment także jakieś zdarzenie nagłe, czy sytuacja, tak? Czyli tutaj akurat zobaczmy w takim zdaniu. When I was passing by, kiedy przechodziłem, I saw Kate. Zobaczyłem Kasię. Czyli ten, tym momentem, w którym to przechodzenie miało, trwało, było to, że on zobaczył Kasię, tak? W momencie, w którym przechodził, w czasie, w którym przechodził. I teraz zobaczmy.
She was getting into her car, czyli w momencie, w którym ją zobaczył, she was getting into her car. Ona wsiadała do samochodu, czyli tak samo to było w trakcie. To wsiadanie to jest past continuous. Była w trakcie wsiadania do samochodu, gdy ją zobaczył. Tak? Czyli na dwa sposoby. I teraz yy, także drugie użycie, powiedzmy, także tego czasu past continuous, to gdy dwie czynności były w trakcie jednocześnie w tym samym czasie, tak? W tym samym czasie trwały dwie czynności, czyli zobaczmy, także wtedy użyjemy tego past continuous. Zobaczmy. Czyli tu połączę te dwie jakby rzeczy, tak? On przechodził, a Kasia wsiadała do samochodu. W tym samym czasie dwie czynności były w trakcie. Zobaczmy. Kiedy przechodziłem, Kasia wsiadała do samochodu. I tutaj, gdy mówimy o, y, używamy tego mm, przypadku, gdy dwie czynności trwały w jednym czasie, użyjemy właśnie takich słówek, takich spójników when, gdy, bądź while, while, podczas gdy. I zobaczmy. When I was passing by, Kate was getting into her car. Czyli jedna czynność była w trakcie, gdy druga czynność także była w trakcie. I tu drugi przykład. E, w czasie, podczas gdy Tomek grał na pianinie, jego mama robiła kolację, czyli przygotowywała kolację. While Tom was playing the piano, his mom was making dinner. Czyli znów sytuacja, gdy jedna czynność była w trakcie i druga czynność była w trakcie. Tak też używamy tego czasu past continuous. Spójrzmy sobie na pytania oraz przeczenia. Pytania, tak jak ponieważ was i were to jest, to jest to be w czasie przeszłym, tak? Czasownik to be w czasie przeszłym. Dlatego to be zawsze używamy inwersji, by zadać pytanie z czasownikiem to be, tak? Czyli stawiamy was albo were przed podmiot, czyli to wędruje nam przed podmiot tutaj. Czyli zamiast he was doing, on robił, was he doing, czy on robił, they were going, oni zmierzali gdzieś, oni jechali, oni szli gdzieś, were they going, czyli w ten sposób. Were wędruje przed podmiot, którym jest they. Were they going, czy oni szli, czy oni zmierzali gdzieś i tak dalej. Czyli bardzo prosto konstruujemy pytanie i bardzo często właśnie w tym czasie past continuous e, dodajemy ten jeszcze zaimek pytający what na początku i takie pytania, które bardzo często usłyszymy właśnie z, w past continuous z użyciem właśnie tego e, zaimka pytającego what, e, zaraz przed jeszcze całym pytaniem, czyli zobaczmy. Co robiłeś w tamtym czasie, w tamtym momencie? What were you doing at that time? Co w tamtym czasie robiłeś? Co w tamtym momencie robiłeś? Tak? At that time używamy właśnie, czyli jest jakaś, powiedzmy, konwersacja, że mu wskazujemy na jakiś moment w przeszłości, czyli ktoś gdzieś przyszedł, ktoś coś zrobił. Co robił, co robiłeś w tamtym czasie? Jaką czynność wykonywałeś? Co robiłeś? Tak? At that time.
What was happening when you got there? Co się działo, gdy tam dotarłeś? Tak, na przykład. Albo what was she wearing at the party? W co była ona ubrana na przyjęciu? Czyli w ten sposób pytania z tym zaimkiem pytającym what. Przeczenia. Bardzo prosto, tak samo właściwie to jest powtórka z czasu past simple, gdzie to be odmieniamy, to be w czasie past simple będzie albo was, albo were, zależnie od osoby, i tu będzie was plus not będzie wasn't, I wasn't, i were plus not będzie weren't, czyli na przykład they weren't, you weren't, we weren't. W ten sposób. I dodajemy oczywiście później present continuous, tą formę z ing czasownika. Zobaczmy. I takie pytania mogłyby być bardzo częste, prze, przepraszam, takie przeczenia bardzo częste moglibyśmy usłyszeć. Przepraszam, nie słuchałem. Czy mógłbyś powtórzyć? I'm sorry, I wasn't listening. I was, I wasn't listening. Could you repeat? Albo ona nie patrzyła na ciebie. She wasn't looking at you. Czyli w tamtym momencie nie patrzyła na ciebie, tak? Um, oni nie zwracali uwagi. They weren't paying attention. Czyli na przykład ja do nich mówiłem, a oni nie zwracali uwagi. They weren't paying attention. W ten sposób, czyli pytania oraz przeczenia w past continuous. Powtórz za mną dziewięć słówek. Pierwsze. Oświadczenie, stwierdzenie, stanowisko. A statement. A statement. Stwierdzenie. Nauka. Science. Science. Nauka. Pomoc. Help. Help. Pomoc. Zbliżać się, podchodzić. To approach. To approach. Zbliżać się. Mierzyć, oceniać. To measure. To measure. Mierzyć. Niszczyć. To destroy. To destroy. Niszczyć. Miejski. Urban. Urban. Miejski. Płci męskiej bądź męski. Male. Male. Męski. Już. Anymore. Anymore. Już.
Teraz powtórz za mną piętnaście zdań. Pierwsze. Kiedy rozmawialiśmy, zadzwonił mój telefon. When we were talking, my phone rang. When we were talking, my phone rang. Kiedy rozmawialiśmy, zadzwonił mój telefon. Kiedy przechodziłem obok, zobaczyłem Kasię. When I was passing by, I saw Kate. When I was passing by, I saw Kate. Kiedy przechodziłem obok, zobaczyłem Kasię. Wsiadała do samochodu. She was getting into her car. She was getting into her car. Wsiadała do samochodu. Rozmawiała przez telefon. She was talking on the phone. She was talking on the phone. Rozmawiała przez telefon. Kiedy przechodziłem obok, Kasia wsiadała do samochodu. When I was passing by, Kate was getting into her car. When I was passing by, Kate was getting into her car. Kiedy przechodziłem obok, Kasia wsiadała do samochodu. Padał śnieg, kiedy wracaliśmy. It was snowing when we were going back. It was snowing when we were going back. Padał śnieg, kiedy wracaliśmy. Podczas gdy Tomek grał na pianinie, nasza mama robiła obiad. While Tom was playing the piano, our mom was making dinner. While Tom was playing the piano, our mom was making dinner. Podczas gdy Tom grał na pianinie, nasza mama robiła obiad. Co robiłeś w tym czasie? What were you doing at that time? What were you doing at that time? Co robiłeś w tym czasie? Nie patrzyła na ciebie. She wasn't looking at you. She wasn't looking at you. Nie patrzyła na ciebie. W co była ubrana na przyjęciu? What was she wearing at the party? What was she wearing at the party? W co była ubrana na przyjęciu?
Miała na sobie długą sukienkę i duży kapelusz. She was wearing a long dress and a large hat. She was wearing a long dress and a large hat. Miała na sobie długą sukienkę i duży kapelusz. Co się działo, kiedy tam dotarłeś? What was happening when you got there? What was happening when you got there? Co się działo, kiedy tam dotarłeś? Przepraszam, nie słuchałem. I'm sorry, I wasn't listening. I'm sorry, I wasn't listening. Przepraszam, nie słuchałem. Próbowaliśmy im to wyjaśnić. We were trying to explain it to them. We were trying to explain it to them. Próbowaliśmy im to wyjaśnić. Nie uważali. They weren't paying attention. They weren't paying attention. Nie uważali. Nie zapomnij obejrzeć nagrania z zadaniem domowym w kolejnych dniach, co pomoże Ci utrwalić sobie wiadomości zdobyte podczas tej lekcji, a w kolejnym szesnastym tygodniu czeka na nas zupełnie nowy temat z gramatyki. Do zobaczenia.